Kmiecie niespokojne rozbiegają się. Przecież to niedobre, by kmieć pętał się. Do grodu wróć, kmieciu, potrzebuję cię tu. No i twój czas, na ciebie czekamy, lew i smołę mamy, tylko do nas wróć, wróć, wróć! W sejfie świecą pustki, czas napełnić go. Zrozum, nasz kmieciu, że to obowiązek twój. Przynieść garść dukatów, nawet jeśli masz tu zapożyczyć się, <laughs> bo twój plan cierpliwy nie lubi, gdy kmieć leniwy wnet wychłosta cię. <laughs> Hmm. Co by tu obmyśleć? O czym by tu pomyśleć? Na borszucy zatopiony w smole. Hmm, cóże z tego mi niektórzy kmiecie śmiać donoszą, iż na now... <laughs> a nasz pan już gdzieś rzekomo w drodze do Wałlandii. Zatem trzeba no szybko ustawki podpisywać za niego. Podpisy uzupełnić, by nie zauważył król co nieco, mówi on, tak. Cholera, że za głośno myślę, że znikają dukaty po drodze od kmieciów, od kmieciów do jego skarbca. Dobrze, jeden. O, podpisujemy dalej. Niech wdziąsła szersze nie uszczeli. Ach, do kaczej kupy. Dobra, ja i tak na mnie pisali, ty kartoflu zapyziały, ty nimfo bagienna, ale ja to podpisuję. I tak myślę, zatem trzeba ino szybko poprawić te podpisy. Ech, kiedy ja uzbieram, kiedy ja uzbieram na większy zamek, ech, kurczę.
A co to tak mryga? Och, ach, kurczę, do kaczej kupy. Niech no gęś kopnie, a pies mu pyska wyliże. O, hmm, widzę, tutaj się nagrywa. Ach, witajcie, kochani królowie i królowe e, i kmieciowie, kochani. E, cóże, i no chciałem was przeprosić, iż że głośno myślę, e, ale to hipotetycznie zakładam, że co by się nie działo, gdybym nie był tak wiernym sługą naszego Pana. Oj tak. I na ten przykład, no ja tu zakładam, tak głośno myślę, że ja bym nie śmiał go okradać naszego Pana, stąd, że usłyszeliście głupoty, kochani. Ach, ale azaliż aczkolwiek ważne. Tak, bo gdyby rzekomo hipotetycznie coś skuwał, to Wałlandia biedna by była, oj biedna. A tak, i że z góry zakładam, co by się stać <laughs> mogło, gdyby ktoś na takimże stanowisko robił tak na takim jak ja, jak ktoś zajmie moje miejsce i gdyby coś takiego robił. Tak ohydne rzeczy. Tak bardzo ohydne. No, dobrze. <clears throat> Kochani, nie gdzieżbym śmiał, no ale, ale trzeba takowe scenariusze pisać i no by zapobieżyć wcześniej takowym. Ech, cóże, kochani kmiecie, skoro król jest w drodze, o ja Zagrabiusz Banksteryusz dzisiaj władam i uprzejmie donoszę, iż nowe oddatki się pojawią ku uciesze oczywiste waszej poddani kmiecie, a wy, króle i królowie, uczta się. Otóż tu tym dekretem i tym długopisem, który później wręczę naszemu władcy, który ma tylko podpisywać, a nie łączyć kropki, resztę mają być wklejki, pamiętajcie. Um, tym dekretem zwiększam wam cokolwiek, to znaczy sumę dukatów wolną od dodatkowych oddatków, już podpis, dodatków, yy, dodatkowych oddatków do trzydziestu tysięcy dukatów, nie mówcie panu oczywiście, pamiętajcie, to robi dla was kmiecie, A następnie, przy czym za to przesuwam ino próg e, pff, wysoko oddatkowy dla niewielkiej, powtarzam, niewielkiej grupy. To jest tylko tyci, to wam nie będzie was bolało. E, cwel urzędników i rodzin naszych ze osiemdziesięciu tysięcy dukatów do stu dwudziestu tysięcy dukatów i jakoby, że nie odczujecie, kochani. I to, że szaleję w granicach Wałlandii Deltuś, nadal to zamierzam podnieść oddatki na służbę, pożałuję Boże oczywiście, e, niezdrowia dla naszych, e, aby nasi mendycy przede wszystkim mieli na pomysła wenę, jak zwalczać owe problema. Dokładnie. Zatem tylko ino do cztery i dziewięć procenta, procenta od zdrowotną składkę wam nakładam, którą ino tylko więcej dukatów e, od was wyciągnie, ale no wiecie, e, sytuacji waszej nie, <laughs> nie zmieni. Ale spytać, jako to dlaczegoż nie zmieni? A! Odpowiem wam, kmiecie kochani, ano odpowiem wam na to nurtujące pytanie. A zaliż, służba ona mendyków działa przecie bez zarzutów, nieprawdaż? Bronię przecie ja was osobiście przed Deltusiem. Jeżdżę między wami. Wdycha was smród, kmiecie kochane. Mendycy kazali łajno, pamiętacie, ino owcze w pachy i w pachwiny wcierać? Kazali? Kazali! A ja wam przykazałem? Przekazałem! Pić guano nietoperze kazali? Kazali! Przekazałem wam? Przekazałem! Ino, ino jak wcześniej, wiele księżycy temu. Tak dbam o was. Zatem winniście się cieszyć, kmiecie kochane, zwłaszcza zdrowiem, jeżeli go nie straciliście jeszcze. To winna być radość w sercach waszych i że zdrowie was się trzyma jako tako i że mendycy nie muszą się nad wami głowić. Przeto tedy mają ino więcej czasu dla ogółu, by ogół ratować. Prawda? Prawda! Zatem, kochane kmiecie, tak ciepło, jak nasz władca was wita chlebem i smołą, tak jakowoż ja was witam i można powiedzieć żegnam też zawsze chlebem i smołą i zapewne już niedługo, gdy władca nasz, tfu, <clears throat> wasz władca dotrze, dotrzeć raczy do mnie, to do was się odezwiemy. A teraz kmiecie, bo ja żem bardzo, bardzo dzisiaj zajęty. Chciałem, z, macie jakoweż pytania do mnie, co bym mógł wam pomóc? Jeżeli pytań nie ma, także zadawajcie pytania, postaram się, że do was odpowiedź. Odpowiedź dać, raczyć. I no dekrety muszę podpisywać. I no, będę lepszy niż ten ich Dudawał, ale nasz, nasz wspaniały król smok, tak, tak, powiedzcie mu, że powiedziałem, że jest wspaniały, dostanie ten ino długopis i będzie to, przepraszam, ino pióro, pióro, jaki długopis, długopis jest u Kałczyńskiego i Dudawała, dostanie to pióro i będzie nam podpisywał, kochane kmiecie, co tylko chcemy. Pamiętajcie, im więcej oddacie, aż kłamczuszkolandzkiej agenturze zabraknie literek alfabetu do nazwania ściemnia Wilusia. A, o to może pyta Czuba, czyli nasz jeden z tych królów tam z jakiejś tam odległości. Mm, powiem tak, nadal ten świrus wariant z tych krów atakowanych przez Deltusia w formie muszę coś zrobić, muszę się przeciwstawić królowi i inne, inne dyrdymały, które są niebezpieczne, tak jak rzeczone, nie mam ich już, że spaliły żemie krzyżówki, tylko możecie rozwiązywać te z cyframi, abyście wiedzieli, ile dukatów oddawać, ale niedługo, niedługo e, uruchom, uruchomił żem bym wkrótce, razem wraz z mendykami, yy, nie dołkami, yy, sztucznawą debilo inteligencję, która będzie za was wszystko wyliczała, kochani. Także yy, <laughs> Dlatego nie będziecie się musieli o nic martwić i dlatego wam dzisiaj zwiększam. Oto, który to był dekret, e, to ten, oto tym dekretem zwiększam wam właśnie składkę odzdrowotną do czterech i dziewięć procent. Pamiętajcie, macie być zdrowi. Wcierać łajno e, owcze najlepiej o poranku, bo rosą przykryte, czyli najświeższe. Wcierać ino dobrze w pachy i w pachwiny i trzymać się z daleka od y, krańców Wałlandii, gdzie niedomyte kmiecie z, z wariantem y, tego, no, y, Lambdusia atakowali. I uważajcie na swoje krowy. Ino krowa muczeć zacznie ryczeć, niech kmieć ino wartko pędzi do swej chałupy i łbanie wychyla do księżyca. I kiedy księżyc ino zaś zajdzie, wtedy spokojnie na czworaka dopełzać do najbliższego podsterunku, do podlicji i zameldować, a ja już odpowiednio się tym zajmie. Chałupa zostanie objęta dziesięciodniową kwarantanną, tak? Gdzie będziecie dostawali obierki razem z ziemniaków z parnika, bo to jest zdrowe, pamiętajcie, my dbamy o wasze zdrowie i będę się starał właśnie, aby ten wariant mu was nie atakował. Także pamiętajcie, pamiętajcie, to co dzisiaj słyszycie, to, że my tam se zwiększamy próg oddatkowy, ten większy, to tylko po to, żebyśmy nie mieli związanych rąk. I po to wam zwiększamy oddatki na y, tą, poszal się Boże, nie służbę, y, służbę niezdrowia, y, abyś medycy mieli też czas na pomyślunki. Dlatego, y, kochani, lada chwila, jak się pojawi, widzicie, podpisuję tu, ja tutaj pracuję, y, te ustawki. Yy, Zakładam te scenariusze, które się na początku słyszeli, to zapomnijcie, bo to jest tylko moje głośne myślenie. Gdyby ktoś na przykład nie daj naszej nowej wiary Boga jakiegoś tam, który lada chwila przybędzie, zastąpił mnie, a, abyście nie musieli się nad tym głowić. Ja już się głowię, co by było, gdyby taki osioł znalazł się na moim miejscu i podbierał dukaty w drodze od kmieciów do skarbca naszego króla. Także, kochani, kmiecie, macie jeszcze jakieś pytania?
Cóż Zagrabiusz, ja tylko metalowe ptaki zostawiają swe kreski na niebiosach, to się chowię do dom, a się mnie chmurzysko wredne. Hmm. Ja myślę, że metalowych ptaków nie ma. To tylko jest teoria kmieciowa, to jest niemożliwe. Jedynie smoki zostawiają szlaki na niebie, na niebiosach, to znaczy, że gdzieś się w okolicy Deltusia można spodziewać. Ale kiedy usłyszycie za ramieniem mu, cieknijcie daleko, ciekajcie daleko, hen prost do waszej chałupy, ino takimi kręgami, aby was nie złupili, aby was owa nieszczęsna krowa zaatakowała. No wtedy, no co ja poradzę? Nic nie poradzę, będę musiał nowe ustawy wymyślać. Takież, panie, niektórzy funkcjonariusze medyczni z wolna życzą już sobie, aby nazywać ich ochroną zdrowia. Zapomnijcie, jaka ochrona zdrowia? Wy sami się ochronicie, ale oddatki na służbę niezdrowia muszą być. No jakież będą namioty szpitalne, sypawienne działały bez dukatów? My, powtarzamy, dukatów nie mamy. A przecież jakoś musimy pracować, jakoś musimy w tych znojnych warunkach mieć dla was czas. Kochani, zatem żegnam was chlebem i smołą, jak nas Zagrabiusz, bo póki go nie ma, ja władam. Widzicie, że tutaj ostro pracuję i nie łączę bynajmniej kropek, nie łączę bynajmniej kropek, tylko ino podpisy potrafię zrobić, by niech ten kaczer, niech ten kaczy kuper tłusty będzie dla was obfity w waszej zupie, w waszych garnkach, abyście byli szczęśliwi. I nawet jeśli dziurawe skarpety macie i na butę brakuje, to pamiętajcie, zdrowym jest chodzić boso po ziemi, a nie oddzielać się od matki natury yy, obuwiem jakimś. My tylko nosimy, ażeby, ażeby móc spokojnie myśleć, a nie martwić się na tym, czy nam stopy marzną i aż cierpią aż pod nabiał. Także, kochani kmiecie, pamiętajcie o oddatkach, pamiętajcie od nas. Ja wam dziękuję dzisiaj, królom i królowym i naszym wspaniałym kmieciom, bez których nic nie mamy, bo kmiecie, my bez was nic nie mamy. Pamiętajcie, Pamiętajcie, my pracujemy o tym, jak wasze ciężko zarobione dukaty tak zainwestować, byśmy my byli szczęśliwi, a wy z radością nie musieli się martwić o wasze, nie wiem, codzienne sprawy. Także bywajcie. Na koniec wam zapodam oczywiście nasz wspaniały tutaj utwór, gdzie chwali naszego króla. Powiedzcie tylko królowi, jak się tylko pojawi, jak zobaczycie go za, mego, za moimi plecami któryś dzień, krzyczcie. Także ja nie wiem, czy kmiecie mi doniosą, czy nie z jaskini, wy pewnie już wiecie, ale za może księżyc dwa, e, e, może władca zechce wreszcie w chałupie mej mnie odwiedzić, a może mnie wreszcie ech, będzie stać na ten zamek większy, żebym i mógł was, kmiecie, gościć. Ach, sława.
Kmiecie niespokojne rozbiegają się. Przecież to niedobre, by kmieć pętał się. Do grodu wróć, kmieciu, potrzebuję cię tu. No i twój czas, na ciebie czekamy, lew i smołę mamy, tylko do nas wróć, wróć, wróć! W sejfie świecą pustki, czas napełnić go. Zrozum, nasz kmieciu, że to obowiązek twój. Przynieść garść dukatów, nawet jeśli masz tu zapożyczyć się, <laughs> bo twój plan cierpliwy nie lubi, gdy kmieć leniwy wnet wychłosta cię. <laughs>